Konstytucja to projekt obywatelski, to nie jest projekt polityczny i tego będziemy się trzymać. Zależy nam na tym, żeby dotrzeć właśnie do obywateli, żeby to obywatele poznawali swoje prawa oparte na konstytucji, na tej ustawie zasadniczej, bo to ona tak naprawdę daje nam ten obszar, gdzie możemy rzeczywiście funkcjonować jako obywatele tacy praworządni. Mam nadzieję, że ta nasza właśnie misja, którą tak ją nazywamy, Tour de Konstytucja, że ona rzeczywiście przyniesie taki efekt, że rozbudzimy to zainteresowanie prawami obywatelskimi, że obywatele sami będą chcieli dowiadywać się więcej i mówić weto, nie zgadzam się, jeżeli te właśnie prawa są łamane. To jest główna misja.
Walczymy od 8 lat o konstytucję, o praworządność, o niezawisłość sędziowską. Do niedawna, 18 kwietnia, zakończyliśmy całą edycję sądownic walki o niezawisłość. Ostatni sędzia, sędzia Ferek, został odwieszony i zakończyliśmy ten etap. Jednakże dalej bronimy konstytucji, stoimy w obronie praworządności, stoimy co miesiąc 18 o godzinie 18 każdego miesiąca w Gorzowie na Starym Rynku. Zapraszamy Państwa wszystkich do udziału, do uczestnictwa, bo to od nas zależy, jakie będzie jutro, co zrobimy.
Ludzie, którzy znają swoje prawa i wolności i wiedzą, jakie są konstytucyjnie zagwarantowane sposoby ochrony tych praw i wolności, są zdecydowanie mniej bezbronni w relacji z władzą niż ci, którzy są nieświadomi tego, co daje im konstytucja. Stąd Tour de Konstytucja, stąd nasza akcja, przy pomocy której staramy się przekonać ludzi, iż konstytucja może być ich bardzo dobrą przyjaciółką.
Konstytucja jest takim podręcznikiem demokracji. To znaczy, to są takie zasady bardzo formalne, ale niezbędne do naszego życia w demokratycznym społeczeństwie. Natomiast to, co się dzieje teraz i jak gdyby jak bardzo instrumentalnie albo wręcz pomijana jest konstytucja w rozwiązaniach prawnych i parlamentarnych, które wprowadzają rządzący, więc my jakby tej konstytucji jakby próbujemy uświadomić, czym jest konstytucja i co tak naprawdę jest łamane.
Tegoroczne spotkania są pod hasłem idź na wybory i to jest bardzo ważne. Trzeba iść na wybory, żeby oddać swój głos. Każdy ma prawo wyboru, każdy ma prawo oddania swojego głosu na kandydata, którego ceni, szanuje, który go przekona, ale ta powinność obywatelska jest po prostu konieczna. Jeśli ktoś nie głosuje, zawsze powtarzam to na moich dyżurach poselskich, jeśli ktoś nie głosuje, nie ma potem prawa wymagać, bo ktoś inny za niego wybierze i zagłosuje. Dlatego Ten element edukacji obywatelskiej, jaką organizatorzy Tour de Konstytucja nam dzisiaj pokazują, jest niezwykle istotny i myślę, że każdy element, który pozwoli na obudzenie też takiej odpowiedzialności, poczucia odpowiedzialności za kraj, za Polskę, jest bardzo, bardzo pożyteczny.